Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale, moi drodzy. Dzisiaj otwieramy paczuszki za pięćdziesiąt tysięcy, za sto tysięcy, też pełno player picków. No i zobaczycie, co ciekawego udało się trafić. W tym momencie, jak oglądacie tego live'a, to też po dwudziestej pierwszej będziemy otwierać paczki za sto dwadzieścia pięć tysięcy na live'ie, także wbijajcie, no a my startujemy. Strasznie mało dali tych, tych paczek chyba, nie? Jest walkout, Toty, come on! To nie będzie Toty. Portugalia, walkout! <laughs> Portugalia walkout podczas Toty. Z cyklu United trafił Ronaldo. Nie oddało. Bernardo Silva na rozgrzewkę. No dobra, no dobra. A ciekawe, czy na grupie, czy na grupie już rzucali Janusze, że trafili. Zaraz zobaczymy. Walkout! Jezu, ale nie jest fioletowy. Co jest Francja, walkout, napastnik? Ja pierdzielę, co jest dzisiaj? Portugalia walkout, teraz Francja walkout, napastnik. Matko Boska. Matko Boska. Toś to dzisiaj to są jakieś jajca. Walkout z Francji, walkout z Portugalii, S? Ronaldo to te dwanaście milionów, a to pospada jeszcze. Kolejny walkout. Jezus, czemu nie, nie fioletowy? Ale jak daje walkouty, w ogóle nigdy takiego dropu nie miałem. Kolejny inform. Kurczę. Ale daje dzisiaj. Naprawdę pod kątem tych trafów to nie mogę narzekać, bo jest dobrze. No dobra, czyli co, mamy sześć pików na razie, no i tak bez szału, więc musi oddać, musi oddać zaraz. Bo jeszcze bez walkoutu. <laughs> Niech będzie ten Canales, dobra. Niech będzie Canales, patrzymy dalej. Wow! Zaczynamy, zaczynamy zabawę. Walkout numer jeden, Fabinho Liverpool. I jeszcze niebieski. Co do A cztery? Busquets? <gasps> To był osiemdziesiąt cztery plus. Matko boska, ja mówię, czemu cztery player picki tu są? I Busquetsa dało, matko kochana. No dobra, no nieźle, no to nieźle. Nie zwróciłem uwagi. I teraz same osiemdziesiątki nam zostały. Dobra, no to jedziemy dalej. I jest Odegaard, Martin Odegaard, znowu niebieski. Jestem ciekawy, ile będzie walkoutów ogólnie z tego. Bo na razie są dwa. Ale pytanie, czy odda więcej, czy nie odda. Kolejny walkout. David Silva. Dobra. To patrzymy dalej. Potężny Hakimi, który chyba dostanie też upgrade już w lutym. Kolejny Hakimi, no ale to już nie wybieramy, bo to podwójny niewymienny. I szukamy dalej.
Rui Patricio. No dobra. Dalej. Sirigiu. No jeju, pełno tych ekraników. A my chcemy bum, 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 bum. Bellarabi. Coraz mniej, coraz mniej szans, coraz mniej nadziei, że odda. Potężny Tadić. Dobra, wrócimy tu. Tutaj musi trochę drop się podkręcić. I na razie pójdziemy tutaj. Jest Ilicic osiem cztery. Plus taki, że potem można sobie porobić jakieś fajne S B C, mając takie wysokie overale. Ale nic poza tym, nic poza tym niestety. W kolejnym Emre Can. No dobra, to patrzymy dalej. Rodri osiemdziesiąt pięć. I tu chyba jest to wszystko. Dobra. No zostało gdzieś około dziesięciu, może dwunastu pików do końca. I niestety nadal bez toty, nadal bez toty. Torreira. Kolejna próba. Raul Garcia. Raul Garcia. Ekrany. Brak ekranów. To już nas przestaje interesować. To już chcemy walkout. Potężny walkout. Ibrahimowicz. Niby ikona. Niby ekrany. Ale to nie jest to. Strakosza. O. Dalej. Rakitic już był. To Giuliano. Come on. Zaczarujmy coś. Milik. Chyba w sumie tego Milika... Nie no, lepiej Keita z Liverpoolu, Liga Mistrzów. Ta karta będzie bardziej wartościowa. Maguire. Potężny czarodziej obrony Manchester United. No i zostały dwie karty. Jezus Maria. To ile tu było walkoutów? Trzy ogólnie? Tutaj jest zero. Tutaj chyba jeden, tak? Nie, to co? Jeszcze Silva był chyba. To trzy walkouty. Ja pierdzielę. Na trzydzieści trzy piki, trzy walkouty. Cztery walkouty. Jeszcze, jeszcze Giorgio Chiellini. Numero cztery. I ostatni pik. Aaron Ramsey pod Chielliniego. Także tak prezentują się te piki. W ogóle na trzydzieści trzy piki udało nam się zrobić, że nie ma żadnego duplikatu, ale nie wiem, czy to jest dobra wiadomość. Kolejna paczunia za sto tysięcy. Może coś odda. Może coś odda. Jest walkout. Ale gdzie te fioletowe? Halo!
Jeszcze Ogbonna pewnie. <laughs> Walkout Ogbonny. No właśnie, to jest to, to jest ta różnica, kiedy przeciętny użytkownik FIFA, jak ja otwieram paczkę za sto ka, leci Ogbonna, jak youtuber współpracujący z jej Kamyk, dwa toty w jeden dzień. I nic tutaj ciekawego nie mamy. Niestety, nie dało, nie dało. Pięć paczek za sto tysięcy przed nami. No jak nie teraz, to kiedy? Myślę, że to jest ten moment, kiedy musi oddać. Jest walkout. Nie ma fioletowych flar, ale jest walkout z Anglii. Anglia P O? Co? O Boże. O. Trafiliśmy toty, którego nie ma w paczkach. Ja pierdzielę. Trafiliśmy toty, którego nie ma w paczkach. I oprócz tego jeszcze Inform i Royce. Ja pierdzielę. Za ciosem. Już trafiliśmy toty Arnolda. No to teraz toty napastnik. Toty napastnik. Nie ma walkoutu. Nie, kurde. Jak Niemiec. Był Royce, teraz Julian Brandt. Nie, Royce? Ej. Okej. Nie ogarnąłem tego. A tego Royce'ika to my już mamy. No dobra, proszę Royce'a nic totalnie, nic, nic. Dobra, kolejna próba. Teraz musi oddać. Teraz musi oddać, uwaga. No teraz walkout powinien być. Jest walkout. Jezus Maria, to jest Liga Mistrzów. Ja pierdzielę. Argentyna, Tagliafico. Mech. Jeszcze taki walkout, fake walkout. Arturito, Saul, Inform. Kurczę, fix, no dramat, dramat. To, to, to już nieważne, lecimy z kolejną paczką. O Boże, walkout, no można powiedzieć, że w poprzedniej paczce nie było walkoutu. No właśnie, teraz musi dać. Daje kolejny walkout, ale z Hiszpanii bramkarz De Gea. Oj. Dawid De Gea. No pytanie, czy coś oprócz tego De Gea dostaniemy jeszcze? Nic, totalnie nic. dwanaście duplikatów. Też nie bardzo. Wchodzimy do sklepu. FIFA Pointsy. Cyk, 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 cyk. Musi oddać, musi oddać. I uwaga. Jest walkout, kolejny. Ale nie ma fioletowych flar. Francja. Bramkarz Hugo Lloris. No posypało walkoutami. Nie mówię, że nie. Tylko że żaden z nich nie jest warty jakoś z cyklu pięćdziesiąt tysięcy i tak dalej. To wszystko po dwadzieścia trzydzieści koła kosztują ci zawodnicy niestety. Unlucky.